Hej! Dzień dobry. Cześć. Dzisiaj owoce i warzywa. Pomarańczowe i zielone owoce i warzywa. Start! Pomarańcza. To jest pomarańcza. Pomarańcze. To są pomarańcze. Pomarańcze są pomarańczowe. Mandarynki. To są mandarynki. Mandarynki są pomarańczowe. Brzoskwinia. To jest brzoskwinia. Brzoskwinie. To są brzoskwinie. Brzoskwinie są pomarańczowe. Morele. To są morele. Morele są pomarańczowe. Dynia. To jest dynia. Dynia jest pomarańczowa. Marchew. To jest marchew. Marchew jest pomarańczowa. Pomarańcze, mandarynki, brzoskwinie, morele to owoce. To pomarańczowe owoce. Dynia i marchew to warzywa. To pomarańczowe warzywa. Kiwi. To jest kiwi. Kiwi jest zielone. Gruszka. To jest gruszka.
Dwie gruszki. To są dwie gruszki. Gruszki są zielone. Agrest. To jest agrest. Agrest jest zielony. Fasolka. To jest fasolka. Fasolka jest zielona. Groszek. To jest groszek. Groszek jest zielony. Kapusta. To jest kapusta. Kapusta jest zielona. Ogórek. To jest ogórek. Ogórki. To są ogórki. Ogórki są zielone. Sałata. To jest sałata. Sałata jest zielona. Brokuł. To jest brokuł. Brokuł jest zielony. Szczypiorek. To jest szczypiorek. Szczypiorek jest zielony. Kiwi, gruszka, agrest to owoce. To zielone owoce. Fasolka, groszek, kapusta, ogórek, sałata, brokuł, szczypiorek to warzywa. To zielone warzywa. Dziękuję. Do widzenia, pa, pa. Do zobaczenia.